Witajcie z nōm, sycka mili, coście sie tu zgromadzili. Hej, piyknie wŏs witōmy, bo wŏs radzi mōmy, bo wŏs radzi mōmy. Hej, piyknie wŏs witōmy, bo wŏs radzi mōmy, bo wŏs radzi mōmy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Druga edycja wypasu kulturowego Redyk jesienny w miejscowości Kluszkowce w gminie Czorsztyn. Jak Państwo widzicie, pogoda sprzyja, jest pięknie. Miejsce krajobrazowo bajeczne, jesteśmy u stóp góry Wdżer. Owiec sporo, bo ponad 2000. Atrakcji również przygotowaliśmy dla Państwa moc, bo jak widać na scenie i kabaret po góralsku, i zespoły regionalne, gwiazda wieczoru, czyli Stasek z Gór, kuchnia regionalna, artyści ludowi, kto co lubi. Głównym punktem programu były owce przede wszystkim, czyli mieszanie i przemarsz główną ulicą Kluszkowiec. Była moc, mogę Państwu powiedzieć. Natomiast teraz już o 17 czekamy na występ Taska, przepraszam, Karpiela-Bułecki, czyli Stasek z Gór. A potem bawimy się, bawimy, więc zapraszamy.
Co, polecamy ten rejon Pienin?
Zdecydowanie polecamy nie tylko Pienin, bo gmina Czorsztyn to tak naprawdę styk Pienin i Gorc, więc polecamy Pieniny i Gorce, drodzy Państwo, i zdecydowanie zapraszamy do gminy Czorsztyn.
Ale powiem szczerze, że kulturalnie te tańce ludowe to były wybitne. Tak nam się podobało, że nóżki fyrgały same, nie? Mam kroki do nauczenia się dla wszystkich dookoła na dzisiejszy wieczór. Także jak mówię, zapraszamy, impreza festynowa zarąb. Na Staszka czekamy, na Staszka i będziemy tutaj bumbeksować, tak? Ale rozmawiałyśmy z panami, już wiemy, że oscypek to przynajmniej 60% mleka owczego. I jak wyglądają, więc dużo też się uczymy. Jedzonko przepyszne.
Cześć, jestem syn Niemcy i ja nie mówię po polsku, mówi tylko wszystko jest dobra, wszystko jest zajebiście. Lubię Polska i taki piękna pogoda i lubię.
Jest zajebista.
Tak, tak, wszyscy. Dziękuję i mój mąż mówi.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Jest impreza bardzo piękna. Podoba nam się w Kluszkowcach. Bardzo mili ludzie, przyjemna atmosfera, jest po prostu pięknie. Dziękuję bardzo.
Witam. My przyjechaliśmy jakże z malowniczej miejscowości Wieliczka. Jesteśmy tutaj pierwszy raz z racji tego, że jest dzisiaj redykt owiec, sprowadzenie owiec z pastwisek. Nasze dzieci są bardzo, bardzo szczęśliwe. Jest tutaj pięknie, piękna okolica, wspaniali ludzie, jest super.
Ładny dzień! Ładne owieczki!
Super jedzenie.
Super jedzenie. Pole.